Cześć, witam Was wszystkich na losowaniu nagród w naszym konkursie. Dzisiaj jest Dzień Kobiet, więc na początku życzenia dla wszystkich kobiet od całej załogi Zaginionego Świata. A teraz przejdziemy do losowania nagród w naszym super konkursie. Zaczniemy od nagrody numer trzy. Do tego użyję shakera. Nagroda numer trzy idzie do pani Marzeny Seraczyn. Teraz będzie nagroda numer dwa, która idzie do pana Tomasza Laskę. A teraz nagroda pierwsza i zwycięzcą jest pani Anna Wiśniewska. Wszystkim serdecznie gratulujemy i zapraszamy do Zaginionego Świata po odbiór nagród.